Mili Państwo, całe to pompowanie balonika dobiega wreszcie końca i będziemy mogli przekonać się, która z ekip tak naprawdę. Ze słonecznego Estadio Santiago Bernabeu kłaniamy się naszym widzom. Już za chwilę będziemy świadkami meczu, na który wielu czekało. Przyjemność komentowania tego meczu będą mieli Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Zapraszamy dziś Państwa na mecz ligowy, czyli to, na czym polega piłka. Real Madryt zmierzy się z Deportivo Alaves.
No, myślę, że czeka nas tu 90 minut dobrej piłki. Oby obydwie ekipy stanęły na wysokości zadania.
Drużyna Realu Madryt na ten mecz teraz na Państwa ekranach. Między słupkami Thibaut Courtois. Dalej w obronie Dani Carvajal wystąpi razem z Ferlandem Mendy na bokach. Dalej Eduardo Camavinga oraz Federico Valverde zagrają w środku pomocy. W pierwszej linii tego zespołu zobaczymy dzisiaj dwóch zawodników odpowiedzialnych za finalizowanie ataków. Co przygotował na dzisiejszy mecz sztab szkoleniowy Deportivo Alaves? Zobaczmy. Zagrają chyba w ustawieniu 1-4-4-2.
Ale popatrzmy, bo mają okazję.
Blokuje uderzenie. No i znowu blokuje strzał. Na boisku mamy dziś kilka znanych nazwisk, ale to Jude Bellingham przyciąga uwagę kibiców, prawda, Jacku?
Potrafi przytrzymać piłkę, a potem znaleźć moment, by podać ją w tempo i precyzyjnie. Ktoś o takich predyspozycjach jest niezastąpiony w konstruowaniu akcji ofensywnych i wzbudza niekłamaną zazdrość trenerów drużyn rywali.
Wymieniają teraz dużo podań i szukają dziury w defensywie. Ale mu teraz ta piłka odskoczyła. Zdrowo przelobował nie tylko bramkarza, ale i poprzeczkę.
Pewnie nie taki był zamiar, ale cóż, zdarza się. Na swoją obronę zawsze może powiedzieć, że nie dał bramkarzowi szans na sięgnięcie piłki.
Tak nie można wznawiać. Możliwa do uniknięcia strata. Wysoki pressing, ale zespół sam się o niego prosi. Tchouaméni. Ferland Mendy z piłką. Bardzo dobrze teraz drybluje, nie daje sobie zabrać piłki. No nie, po co w ogóle strzelał z takiego kąta? Przecież mógł się domyślić, że trudno będzie w ten sposób zapunktować.
Piłkarza oceniamy po umiejętnościach, a tutaj ewidentnie zabrakło umiejętności podjęcia decyzji najlepszej dla drużyny.
Oddali piłkę rywalom.
Valverde. Camavinga przy piłce. Teraz Rodrigo. Pewnie od niechcenia to wyłapuje.
Liczby nie kłamią. Obie ekipy praktycznie nie są w stanie dojść do sytuacji strzeleckich. Mam nadzieję, że coś tu się zmieni i jeszcze zrobi nam się mecz.
Real coraz bliżej pola karnego rywali. Cały stadion chce strzału. Dobra interwencja bramkarza.
Wreszcie okazja, aby objąć prowadzenie. Słychać, że docenili to kibice. Teraz tylko nie zmarnować szansy.
Teraz do Valverde. Pewnie teraz kasuje tę akcję. Na tablicy świetlnej jedynka. Tyle trzeba doliczyć do podstawowego czasu gry. Na Santiago Bernabeu mamy przerwę. Obie drużyny schodzą do szatni. Rozpoczęła się druga połowa na Santiago Bernabeu. I Vinicius. Jest komu podać. Postanowił strzelać. Nie ma gola, tylko poprzeczka. Obrońca wyjaśnia sytuację. Oddala zagrożenie. Ach, teraz wydawało się, że ta piłka wyląduje w bramce. Rzućmy okiem raz jeszcze. Dzięki technologii Goal Line możemy mieć potwierdzenie.
Tak jest, słuszna decyzja. Nie ma mowy o bramce. Piłka musiałaby całym obwodem przekroczyć linię, co tutaj, jak widzimy, nie miało miejsca. Oczywiście nigdy nie zaszkodzi sprawdzić. Oko bywa zawodne.
Dobrze odczytane intencje. Niebezpieczeństwo zażegnane. Teraz Valverde. Do Camavingi. Jude Bellingham może strzelać. Ulala, co za refleks! Bramkarz ratuje im skórę.
Nikt nie miałby pretensji, gdyby to wpuścił. Strzelali prawie spod bramki, a mimo to wybronił.
Na 11 metr z rogu. Nie udało się celnie zagłówkować. Defensywa staje na wysokości zadania. Zmiana w zespole Realu.
Błąd, strata piłki. Valverde z piłką. Ferland Mendy z piłką. Ruszają do kontry. Jak to się skończy? Teraz biegiem muszą wracać do obrony. Schodzi teraz spod linii bocznej do środka. Ach, proszę! Ależ dobra była teraz ta interwencja. A zatem akcja, reakcja. Mamy zmianę i w jednej, i w drugiej drużynie. Mogło być groźnie, ale obrońca ratuje sytuację. Jest już na połowie drużyny przeciwnej. Ma kilka opcji w zanadrzu. Co za blok! Nie można było dalej grać w tej sytuacji. Widać, że cierpi. Chyba wymaga natychmiastowej pomocy medycznej. Kontuzjowany zawodnik już poza boiskiem. Sędzia wznawia grę rzutem sędziowskim. Przed nami ostatni kwadrans spotkania. Valverde ma wsparcie, by to rozegrać. Nie kombinuje, wrzuca. Nie patyczkuje się teraz, wybija piłkę. Szansa, czy przełamie impas? Doskonale bramkarz. Takie interwencje pod koniec meczu mają podwójną wartość. Utrzymują drużynę w grze i dodają pewności partnerom.
A przecież gdyby to wpuścił, drużyna znalazłaby się w krytycznej sytuacji.
Piłka opuściła plac gry. Out. Czas dokonać roszad w składzie. Zaraz dojdzie do zmiany. 5 minut do końca regulaminowego czasu gry.
Posłuchajcie państwo kibiców Realu, nie milkną przez cały mecz. Teraz liczą na zwycięską bramkę.
Jude Bellingham. Był faul, ale sędzia daje grać Realowi. Stosuje korzyść.